Ten dom naprzeciwko jest cichy, ten dom naprzeciwko jest pusty. Już z niego wszyscy odeszli, przychodzą tylko w zaduszki. Okna dziś ciemne i zimne, a tyle się tam działo.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witam Was bardzo ciepło, serdecznie. Tutaj Zygi z Teksasu. Wiecie co, powiem Wam, że mam dzisiaj ogromną tremę, a może wiem dlaczego, a może nie wiem dlaczego, ale mam, mam tremę. Jest to dla mnie bardzo ważny porannik i w ogóle to jest dla mnie bardzo ważny dzień, o czym za chwilę będę mówił, ale najpierw przywitam się z Wami i zapytam Was, czy wszyscy mnie dobrze słyszycie, czy mnie słychać i widać. Kogo my tam mamy dzisiaj? Już patrzę na czat. No witajcie kochani, Bożka, Hedwig, Orion, jak zawsze Orionku, witamy Cię. Ewa Piaseczny, kto tam jeszcze? Bogdan Ban, witaj Bogdan. Ania Pietraszak, Ewa Piaseczny, to już mówiłem, już Cię przywitałem. A, chyba widziałem Grażynę Górę, ale może mi się wydawało. Emilia Wesołowska, witaj. Tomek Ćwik, cześć Tomku. Eee, patrzę, jest Grażyna, tak, jest Grażyna, witam Cię Grażynko. Ewa G, witaj. Janek Piskorski, cześć Janku, cześć Jaro, witaj Jaro. Ali H, witaj. No i wszyscy, o jest Ela Korzeniewski też, Jolanta Niezgodzki. Cudownie, fajnie. Słuchajcie, ważny porannik i ważny dzień. Yy, tak, Tomek pisze, że też się ekscytuje, słuchajcie, i mamy powody, bo dzisiaj będzie premiera yy, ważnego filmu, ale zanim o tej premierze powiem, to chcę Was zaprosić do prowadzenia razem ze mną tego porannika. Czy jest ktoś odważny? I powiem więcej, czy jest ktoś życzliwy?
I, i dobrze mi życząc, chciałby ze mną poprowadzić ten porannik. Jeśli tak, to napisz do mnie maila, jest w opisie pod tym filmem, zaraz pod, pod spodem. Napisz do mnie maila, a ja wyślę Ci link do połączenia i zapraszam Cię do prowadzenia tego porannika. Jeśli jest ktoś odważny i jest życzliwy, to zapraszam. Słuchajcie, porannik życzliwości, nie chcę się czuć samotny, dlatego zapraszam do współprowadzenia tego porannika. No a teraz do rzeczy, czyli do treści. Moi drodzy, będzie dzisiaj o godzinie dziesiątej mojego czasu, czyli o siedemnastej czasu polskiego, premiera bardzo ważnego filmu. To będzie film krótki, nie będę teraz omawiał jego treści, bo chciałbym, żeby ten film był poczuty, odczuty przez Was w momencie, kiedy Wy go oglądacie. Być może, że będą tacy, o, czuję, że mamy jakiś problem. Jest jakiś problem, słuchajcie? Czy mnie słychać i widać? Czy mnie słychać i widać? Dajcie znać. Witam też Kasię Romanik. Cześć, Kasiu. Okej, jest okej. Widziałem, że się zatrzymał YouTube na chwilę. Moi drodzy, ten film będzie jednocześnie na wszystkich moich kanałach. Będzie na kanale Ziggy To i Owo, będzie na kanale Ziggy Texas, będzie na kanale Locals. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo ważnym filmem i jeśli poczujesz, że ten film i prawda w nim zawarta rezonuje z tobą, to możesz go rozsyłać do woli, gdzie tylko chcesz. Użyj go jakkolwiek chcesz, gdziekolwiek chcesz. Nie zmieniaj tylko jego treści, taki jaki jest. I napiszcie mi, co poczujecie po tym filmie, jak się czujecie. Czy to, co jest w nim zawarte, rezonuje z wami. Nie będę więcej komentował, zapraszam po prostu do oglądania tego filmu. Film nazywa się, tytuł filmu, My, pierwotna oczywistość. No dobra. A teraz słuchajcie, do rzeczy. Mam komunikat. Najpierw, moi drodzy, ponieważ dziś porannik życzliwości. Zawsze jest siódmego, ale siódmego jest sobota, a nie ma poranników, więc ten porannik jest dzisiaj. Dzisiaj też dlatego, że chciałbym zdążyć przed spotkaniem w Szafranowym Dworze, Dworze i mieć możliwość ogłoszenia tegoż. Otóż spotkanie w Szafranowym Dworze jest dziewiątego września O godzinie szesnastej trzydzieści ci wszyscy, którzy wiedzą, no to wiedzą, gdzie jest Szafranowy Dwór. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, słuchajcie, Szafranowy Dwór to jest restauracja w Czeladzi. Jeśli wpiszecie Szafranowy Dwór Czeladź, znajdziecie na sto procent. O szesnastej trzydzieści, ale też Ania, która mi wysłała ten termin, mówi, że ona już będzie tam sporo czasu wcześniej, może godzinę, może dwie, więc jeśli ktoś chce przyjechać wcześniej i porozmawiać, to Ania napisała mi, że... Czekajcie, ja wam przeczytam. Witaj, kochany Ziggy, na samym wstępie chciałabym ci przekazać wyrazy wielkiej wdzięczności za reklamowanie naszych spotkań. Jesteś takim naszym przyjacielem, który pokazuje różne spojrzenie na historię i na rzeczywistość. Od półtora roku w okolicach Porannika Życzliwości spotykamy się większą lub mniejszą grupą, patrzymy sobie w oczy, przytulamy się i rozmawiamy. Najbliższe nasze spotkanie odbędzie się dziewiątego września, szesnasta trzydzieści, ale wiele osób przyjeżdża wcześniej. Dla nich ten dzień jest świętem. Dwie godziny wcześniej już wiele osób to standard. Pozdrawiamy Cię i Twoją wspaniałą Lucy, którą ja też serdecznie pozdrawiam. Ona jest tam na dole i pewnie słucha tego porannika na żywo. No tak mamy, nie? Ale to jest cudowne, słuchajcie. A potem zejdę na dół i się przytulimy. E, moi drodzy, e, poprzedni porannik był porannikiem, apelem do rolników i rolników, do rolników prawdziwych i do rolników w cudzysłowiu. I jak się spodziewałem, wywołał odpowiedź, wywołał rezonans. W większości te odpowiedzi, czy też wasze komentarze były przychylne temu apelowi. Dziękuję wam za te komentarze, bardzo wam dziękuję. Ale były też takie, które próbowały pouczać, czy też jakby usprawiedliwiać się. Być może, że to byli rolnicy, ci, którzy robią te rzeczy, których robić nie powinni. To były komentarze typu, no jak to, jesteś takim światłym człowiekiem, a nie wiesz, że rolnicy zostali zmuszeni współpracować z kapitalizmem. Tak dosłownie taki cytat. Słuchajcie, tak, nikt nie został do tego zmuszony siłą. To są decyzje, które rolnicy podejmowali, które świadomi rolnicy wiedzieli o tym, że to jest coś za coś, to jest gra o coś za coś. Jeśli wybrali to coś za to coś, co otrzymują, to niestety, ale założyli sobie kajdanki, które teraz mają założone, ale mogą je zdjąć.
Nie będę wracał do tego tematu, tylko niejako przy okazji też powstały takie potrzeby, pytania i apele do mnie, abym ja zajął się poszukiwaniem źródeł nasion, które są naturalne. I nie mam tego maila otwartego, czy tego, tego komentarza, ale bardzo słuszny komentarz, to chyba kochana Anzulewicz napisała, bardzo słuszny komentarz, tyle że moi kochani, ja nie dam rady tego zrobić sam. Uwierzcie mi, mam tak wiele zajęć, że mój dzień jest wypełniony od rana do wieczora. Trudno mi znaleźć czas na to, żeby poszukiwać takich nasion. I apel do Was, moi drodzy. Słuchajcie, a może jest ktoś wśród Was, kto wie, gdzie można takie nasiona nabyć, albo kto wie, że jest taka, takie archiwum nasion, albo kto wie, że ktoś ma i dzieli się swoimi nasionami. Zróbmy taką akcję. Jeśli tak jest, słuchajcie, to ja zrobię taki film. Pokażę te osoby, te istoty, które mają to i zakładam, że zrobimy to w taki sposób, żeby raz na przykład na miesiąc takie spotkanie się odbyło i byśmy pokazali, gdzie są dostępne wszystkie te rzeczy, które są potrzebne w takim rolnictwie naturalnym, niezakłóconym, niezanieczyszczonym, bez środków chemicznych, bez G M O i z naturalnymi nasionami. Mój apel. O, Grażyna pisze. Kochani, w Polsce jest we Wrocławiu festiwal wymiany nasion. Grażynko, prośba do ciebie. Jeśli masz takie dane, wyślij je do mnie. Ja zrobię w kolejnym poranniku taką informację i roześlemy to po ludziach. To jest bardzo ważne, słuchajcie. Ja sam wiem, bo no, kocham ogród i kocham to, co robię w ogrodzie i wiem, jak trudno dostać takie nasiona i mimo, że na opakowanie pisze non G M O, to niektóre nasiona w ogóle się nie chcą, z paczki, w którym jest dwieście nasion, wysiewa się zaledwie pięć. Tak jest. Grażynko, dziękuję Ci. Wiem, że mogę liczyć na Ciebie. Ale do Was apel też, słuchajcie, jeśli wiecie o kimś takim, to bardzo Was proszę. Ja wiem, bo miałem nagranie trzy lata temu chyba z istotą, która tworzy gospodarstwo permakulturowe i zajmuje się też zbieraniem nasion. E, niestety nie mam kontaktu już do tej istoty i bardzo proszę, jeśli może, żeby się odezwała, a jeśli nie, to y, dajcie takie namiary, zrobimy to. Lawinia, Zygi, nie mów istoty, tylko ludzie. Jesteśmy wszyscy ludźmi i to istoty to są osoby anielskie, a nie z naszej ziemi. Trochę się czepiasz, Lawinia, bo tak naprawdę jesteśmy istotami źródła, którzy dziś y, ubrali y, ludzkie y, mundurki, ludzkie ubrania. Przybraliśmy ten strój, ale tak naprawdę my nie jesteśmy tymi mundurkami, jesteśmy istotami źródła.
Yy, dobra, popatrzę na czat, co tam jeszcze. Dziękuję Wam za to, że się odzywacie. Patrzę na to, czy ktoś yy, życzliwy chciałby ze mną poprowadzić dzisiaj ten porannik. Na razie nie widzę zgłoszeń. A przeglądam maile. Nie, nie mam. No, tak mi trochę samotnie. Ale okej. Widocznie tak ma być. Ali H. pisze, na kanale Ramsey United jest film z tą babeczką od nasion. To mam prośbę do ciebie, ponieważ to jest ważna wiadomość, ale jeśli możesz, to wyślij do mnie na maila link do tego filmu z tą babeczką i wtedy będzie łatwiej, niż miałbym poszukiwać takiego filmu, kanału, a potem filmu. Jeśli to możesz zrobić, będę wdzięczny. Patrzę na czat. Ela Korzeniewski miała problem z połączeniem, ale chyba już jest z nami. No, Lawinia, mamy inny punkt widzenia. Jesteśmy istotami i wiele z nas tutaj na tym kanale powie ci to samo. Jesteśmy istotami, które dziś żyją w ludzkim ciele. Dobra, słuchajcie, apel o nasiona był. Mam list czytelniczki i chcę go przeczytać, ponieważ jest dla mnie ważny, a ponieważ napisałem do niej prośbę o to, czy mogę go przeczytać, a nie, nie dostałem odpowiedzi, to nie będę podawał namiarów, imiona i nazwiska, ale przeczytam go, bo jest dla mnie bardzo ważny. On też oddaje to, co ludzie obecnie czują. Dodam tylko od siebie, że list jest napisany przez kobietę, która jest, zawodowo jest psychologiem. Czytam ten list. Szanowny panie Ziggy, nosiłam się z zamiarem napisania do pana wiadomości od kilku lat. Poznałam pana konto dzięki mojej mamie, która obecnie już nie żyje, ale była pana fanką. Ja czasem oglądam pana poranniki, choć bez bicia przyznaję, że nieczęsto. Jeśli ktoś zapytałby mnie, dlaczego piszę do pana tą wiadomość, szczerze odpowiem, że nie do końca wiem. Może dlatego, że chcę wiedzieć, że jest tam w Teksasie dobry, wrażliwy człowiek. Lubię pana dynamikę, energię, to jak jednoczy pan wokół siebie ludzi wielu nurtów, którzy prawdopodobnie nie mieliby szansy poznać się w realnym świecie.
Widzi pan, ze mną jest taki problem, że chyba nie jestem osobą bardzo uduchowioną. Nie jestem również sceptyczką. Jestem sobie kimś pomiędzy i nie ma dla mnie miejsca ani wśród ludzi mocno przebudzonych, ani wśród śpiochów. Na pewno jestem osobą poszukującą. Zakładam, że pan i ludzie, których pan jednoczy, również. Zauważam bardzo duży szum informacyjny w mediach głównego nurtu, jednak tak zwane wolne media niestety też nie są od tego wolne. Próbowałam poukładać sobie wiedzę, oglądając różne kanały dotyczące rozwoju, obcych cywilizacji, przebudzenia. Zaczęłam się obserwować i dostrzegłam, że większość tych informacji wywołuje we mnie lęk i pewne napięcie psychiczne. Stwierdziłam, że na ten moment nie posiadam żadnych innych narzędzi weryfikacyjnych takich informacji, jak właśnie własna obserwacja i mój wgląd. Stawiam sobie pytania, skąd bierze się ów lęk? Przecież jest on tak bardzo adaptacyjną emocją. Czy jest to lęk przed zmianą? Czy ta zmiana w ogóle nastąpi? Wielu na bardzo głębokich poziomach czuje, że jest ona konieczna. No i pytanie, czy będzie dobra? Wybrałam sobie zawód, w którym codziennie stykam się z ludzkim lękiem. Pracuję jako psycholog na oddziałach rehabilitacji psychiatrycznej. Prowadzę również terapię. Widzę, jak ludzie niepewni są życia, świata i samych siebie. Trzydziestolatkowie nie widzą sensu życia, nie wiedzą, co robić, czują się bezwartościowi. Starsi ludzie również obawiają się przyszłości. Niepokój unosi się wszędzie, jest tak gęsty, że można go kroić. Chowam się za neuronauką, tłumaczę działanie mózgu, istotę emocji, psychoedukuję, staram się pomóc znaleźć te obszary życia, na które mamy wpływ, w których możemy poczuć sprawczość. Jednak sama, myśląc o świecie, również odczuwam niepokój. Dochodzę do wniosku, że ze mną jest coś nie tak. Więc pytam kolegów, innych specjalistów, co z wami? Co z nami? Co ze mną? Niektórzy dają znać milczeniem. Inni przebąkują, że napięcie unosi się od czasów pandemii. I dalej piszę. Co wszyscy możemy zrobić? Musimy rozmawiać, wspierać się. Musimy poznać przyczynę tych trudnych emocji. Nie rozmawiam o tym na forach, ponieważ zaraz pojawia się jakiś piewca końca świata i straszy tych wystarczająco już wystraszonych.
Moi pacjenci dostają ode mnie zakaz oglądania telewizji, słuchania informacji, a ja również tego nie robię, bo gdy ulegnę mediom, leżę potem chora przez całe popołudnie, zastanawiając się, dokąd ten świat zmierza. A przecież tego nie wiem, bo skąd mam to wiedzieć? Panie Ziggy, nie wiem, czemu dzielę się tymi przemyśleniami z panem. Nie są one ani świeże, ani wyjątkowe. Są czymś, o czym wszyscy wiemy. Proszę jednoczyć ludzi, uczyć ich słyszeć i widzieć drugiego człowieka. Ma pan odwagę stanąć przed innymi, mówić, dzielić się sobą, ale również słuchać. Dobrze, aby istniały takie kolektywy wsparcia i empatii. Bardzo dotknęła mnie również sytuacja chyba sprzed kilku lat pana koleżanki, tu przepraszam, ale nie pamiętam jej imienia i nazwiska, która pojawiała się wraz z panem, a spotkała się z ludzkim hejtem. Życzę panu oraz bliskim wszystkiego dobrego i przede wszystkim wielu momentów wytchnienia. Moi drodzy, dlaczego czytam ten list? Czujecie pewnie sami, nie? Że jest on bardzo ważny, bo ta pani, ta przepiękna, cudowna istota oddała to, co my wszyscy czujemy jako społeczność. Niepewność. Czasem, jeśli się przychylimy do oglądania bieżących wiadomości z głównych mediów albo z mediów nawet alternatywnych, czujemy lęk, strach, czujemy brak równowagi. Ale zauważcie, że ta pani jest chyba w doskonałej pozycji, bo owszem, jest lęk, który jeśli on nie przekracza poziomu pewności i odwagi, to on jest pożyteczny, bo sprawia, że mamy równowagę w naszym życiu, tak? Nie ulegamy też jakimś no, fantazjom, czy też takim nigdy niespełnionym naszym chciejstwom i życzeniom tego, jakbyśmy chcieli żyć. Równowaga. I ta pani, która pisze do mnie, jest właśnie w takiej równowadze, mimo że zmaga się z tymi pytaniami. Więc chyba równowaga jest dzisiaj najważniejszym przesłaniem tego porannika. Patrzę na maile, czy ktoś chciałby ze mną jednak poprowadzić. No i nie, nie ma nikogo takiego. Kurczę, trochę mi smutno, muszę to powiedzieć. Ale okej, przeżyję. Szkoda. Zajrzę na czat, co tam, co tam.
Ważne też, moi drodzy, jeśli mamy inny pogląd na jakąś kwestię, to nie wchodźmy w spory, nie, nie, nie pouczajmy drugich, że twoim zdaniem, bo to jest twoje przekonanie, moje może być inne i może, moje jest moje. Nie chodźmy wtedy spory, bo to jest ogląd sytuacji z twojego punktu widzenia. Ta twoja pewność i to twoje przekonanie. Moje jest również wycinkiem tej prawdy. Moja pewność i moje przekonania. I ty masz do swoich prawo, ja mam do swoich prawo. A słoń jaki jest, widzą ludzie tylko z oddali. Wiesz, o czym myślę. Tak, szanujmy się nawzajem. Czytam czat, pozwólcie mi na chwilę. No i zaglądam na lewo, czy ktoś jednak może się zgłosił do, do wspólnej rozmowy. Tak, równowaga, równowaga, piszecie o tym. Tak, nie twórzmy podziałów, Grażynko, masz rację. Bądźmy ponad podziałami. Dobra, moi drodzy, porannik będzie dzisiaj, musi być krótki, dlatego że ja za chwilę muszę wyjechać z moją Lucynką. Musimy pojechać do pracy. Mam nadzieję, że obejrzycie ten film, który jest dla mnie tak ważny. Zobaczcie, tam za mną z tyłu jest taka grafika, my i człowiek, który no, wydaje się, że poleci za chwilę, bo unosi w ręce do góry. Taka grafika przygotowana przez naszego przyjaciela. I po tej grafice znajdziecie właśnie ten film na kanale. A jestem ciekaw waszego odbioru. Muszę wam też powiedzieć z góry, że część nie zrozumie i nie poczuje tego filmu i jestem na sto procent pewien, że ogromna część poczuje ten film i zrozumie go. I to też jest w porządku. Słuchajcie, ja dzisiaj na początku puściłem piosenkę Eli Polis, bo obiecałem, że w piątki będzie piosenka Eli Polis. Wiem, że Ela ogląda moje poranniki, więc Elu, chcę Ci podziękować z tego miejsca za to, że dzielisz się z nami Twoimi piosenkami. Za chwileczkę będzie cała Twoja piosenka.
Walczyk suwajowy, walczyk o ogrodzie u Suwajów w twoim, w twojej wsi, u Suwajów, którego miejsce pozostało już bez ludzi, ale dalej kwitną tam róże. Cudowna piosenka, więc ja za chwileczkę zaproszę Was do wysłuchania tej piosenki. Ja już żegnam się z Wami, czekam na Wasze komentarze, maile, cokolwiek i wrażenia po tym filmie. Mie, my, pierwotna oczywistość. Trzymajcie się, kocham Was i do następnego porannika w poniedziałek. Cześć!
Ten dom naprzeciwko jest cichy, ten dom naprzeciwko jest pusty. Już z niego wszyscy odeszli, przychodzą tylko w zaduszki. Okna dziś ciemne i zimne, a tyle się tam działo, tyle się wódki wypiło i tyleż łez wylało. Tyle się wódki wypiło i tyleż łez wylało. A u Suwajów w ogrodzie znowu zakwitły róże, jak gdyby nigdy nic. Piękne, pachnące i duże, i pochylają swe głowy nad życiem, co się tu toczyło, i przywołują rozmowy, kłótnie, nadzieję i miłość. I przywołują rozmowy, kłótnie, nadzieję i miłość. A u Suwajów w ogrodzie Znowu zakwitły róże, jak gdyby nigdy nic. Piękne, pachnące i duże, a usuwają w ogrodzie drzewa wybuchły kwiatami i pozdrawiają cichym szelestem tych, których nie ma już z nami. I pozdrawiają cichym szelestem tych, których nie ma już z nami. Naj, na, na, naj. Na, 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 naj, na, na, naj. Naj, na, na, naj. Na, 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 naj. Naj, na, na, naj. Naj, naj, na, naj. Naj, na, na, naj. Da, naj, na, naj, daj, daj, da, daj, daj, da, da, daj. Da, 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 daj.